Cześć, witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie, trochę już było jak z gospodarki już pewnie tato wyjechał, mogliście zobaczyć to wcześniej na nagraniu. Ja tutaj rozrzucam obornik. No i co? Jeździmy teraz naszą sześćdziesiątką. Teraz z napędem cztery na cztery wraz z turbiną. No co? E, tato postanowił, że właśnie zrobimy tej sześćdziesiątce jeszcze taką kapitalkę. No i co? Dołożyliśmy do niej napęd na cztery koła, a koguty oraz turbinę. Teraz ma podobną moc jak, jak praktycznie jak osiemdziesiątka. A propos osiemdziesiątki, ona też została wyremontowana. No ja tutaj tylko jadę rozrzutek miałem przywieźć. Ale to może wam już mój tata dogra, jak dojedzie. Ale na początek sobie rozrzucimy sobie oborniczek, bo tam mamy nieco trochę. Tylko jeden rozrzutnik, jak coś znowu się powtarzam, miałem wywieźć. Akurat tym sobie jeżdżę, bo tam coś tam tata spawał, podał jakieś przystawki do tura. Z tych wideo, z tych wideo próbował zrobić jakieś widły do bel. Mamy na szczęście ten taki stacjonarny cyklop, co nabieramy nim i normalnie leci na rozrzut.
Szczerze to na tej mapie to kiepsko widać taką trochę tą teksturę obornika. No jakiś demon prędkości to nie jest. Jest jak coś. Szczerze to mój trzeci film, który dzisiaj nagrywam, bo dzisiaj nagrywam z dwóch serii. A nie, z jednej. Z dwóch czy z... Nie no, dzisiaj z dwóch, czyli z tej jeszcze. Ale to już resztę wam powiem innemu. Dobra, widzimy się już kolejnym razem. Na razie. Witam was za sterów osiemdziesiątki. Lecimy teraz orką tego pola. O, te pole zaoramy. My i dać będzie fajrant. Bo te potalerzowania są tak płatkie jak po kultywatorze, to wystarczy tylko silnikiem wjechać z tym. Zaraz wam pokażę osiemdziesiątkę, jak ona się prezentuje. Czekajcie, ja tak cię skręcę kierownicą. Kurde, stanę się. A osiemdziesiątka wygląda tak, oczywiście po remoncie. Dodaliśmy do niej naklejki, błotniki, obciążniki, halogeny raz skobute. No i tutaj takie chlapacze. No z czwórką to nie ma co robić. Cztery... Ogórek to też tam coś orał tą czwórką, a najwięcej to ta sześćdziesiątka. Tylko ta stara, bo ta z tapetą cztery na cztery, co była pokazywana dzisiaj. Dzisiaj to zbyt... No, ja to jeszcze z, z, jeszcze z tym pługiem nie orała. Dobra, ponagrywam wam jakieś ujęcie.
Dobra, już jest noc. Jak widzicie. No te pole całe zaorane. No był mały problem, bo skiba jedna tak się odkręciła. Ale wracamy do domu. Mimo to dzisiaj no film, filmik z całego dnia to zbyt ja nie wiem dzisiaj taki, ale pokażę wam, co jeszcze nowy zbudowali. Akurat tam lampy świecą. Dzisiaj będę tu jakiś teren. Zobaczcie, tutaj wybudowali i tor wyścigowy. Tak na sprawność. Ja tutaj jeździłem B M O ten czas i sobie praktycznie prawie minut. Powyżej trochę minuty, bo tam ileś mi tam sekund. I najlepiej mi poszło, bo najgorszy jest taki ostry zakręt. Może kiedyś wam na ten, ten tor was zabiorę. A może to nawet i nawet w kolejnym odcinku by się udało to. A i muszę wam na razie powiedzieć, że w tym filmie będziecie oglądali w niedzielę. Że seria ja, Wiejskie Przygody Marcina, jak wiecie, ostatnio był ostatni odcinek z pierwszego sezonu, to na jakiś czas na razie będzie zawieszona, bo nie wiem, co się stało, ale już nie mogłem wejść na, wejść na mapę. Bo długo mi się to ładuje, pewnie przez jakąś ilość obciążonych modów. Ostatnio był problem z jakimś, jakimś problemem, ale udało mi się go usunąć. Ale teraz to w ogóle. O Jezus, co ten tato tutaj, tutaj powybijał. Dobra, tutaj ciągnik zostawię.
Ktoś chce czterdzieści kupić, bo ona jest wystawiona na sprzedaż. Patrzcie, jak, t- jak ten tata zaparkował. Aż przyczepę wygięło prawie. No nic, jutro, jutro jak wrócę, to ja jutro będę to klepać najwyżej. Prasę jeszcze będę musiał schować, ale to później. Idę do domu, wsiadam w B M W i jadę na ten tor. A, a z wami się żegnam, dzięki za oglądanie i nara.